Dostałem wczoraj list od mojego przyjaciela z Indii. Opisał w nim swój kraj, że leży w Azji, że jest tam bardzo ciepło i latem padają ulewne deszcze, że bardzo lubi przyrodę, która go otacza. Napisał także, że jest ciekawy, czy u mnie w Polsce jest tak samo. Co ja mam mu napisać?
Położenie matematyczne każdego kraju określa się za pomocą współrzędnych geograficznych. Położenie Polski, które wyznaczają punkty wysunięte najdalej na północ, południe, wschód i zachód, to: na północy przylądek Rozewie 54 stopnie 50 minut N, na południu szczyt Opołonek w Bieszczadach 49 stopni N, na zachodzie zakole Odry koło Cedyni 14 stopni 7 minut E. Na wschodzie zakole Bugu koło Horodła 24 stopnie 8 minut E. Rozciągłość południkowa Polski mierzona wzdłuż południka 19 stopni z północy na południe to 5 stopni 50 minut oraz rozciągłość równoleżnikowa wzdłuż równoleżnika 52 stopnie ze wschodu na zachód wynosi 10 stopni 1 minutę. Skrzyżowanie południka 19 stopni i równoleżnika 52 stopnie wyznacza matematyczny środek Polski, który znajduje się niedaleko Łodzi. Rozciągłość przeliczona na kilometry wynosi odpowiednio: południkowa 649 km, równoleżnikowa 689 km. Polska leży w centralnej części kontynentu europejskiego. Powierzchnia kraju wynosi 312 685 km2. Terytorium państwa polskiego składa się z obszaru lądowego wraz z wodami oraz z morskich wód wewnętrznych, Zalew Wiślany, Zatoka Gdańska i część Zalewu Szczecińskiego i morskich wód terytorialnych. Terytorium państwa obejmuje również przestrzeń powietrzną nad obszarem lądowym i morskim. Polska jest krajem średniej wielkości. 8 państw europejskich zajmuje większy obszar. Współczesne granice naszego kraju zostały ustanowione po II wojnie światowej na konferencjach w Jałcie i Poczdamie. W roku 1951 nastąpiła jedna zmiana. Polska oddała obszar nad Bugiem o powierzchni 480 km2 i zyskała obszar w okolicy Ustrzyk Dolnych w Bieszczadach o tej samej powierzchni. Do roku 1990 Polska graniczyła jedynie z trzema państwami. Od wschodu ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich, od południa z Czechosłowacją, od zachodu z Niemiecką Republiką Demokratyczną.
Obecnie Polska sąsiaduje z 7 państwami. Od północy z Rosją, fragmentem terytorium rosyjskiego, obwodem kaliningradzkim, długość granicy 210 km. Od północnego wschodu z Litwą, długość granicy 104 km. Od wschodu z Białorusią, długość granicy 418 km. Od wschodu z Ukrainą, długość granicy 535 km. Od południa ze Słowacją, długość granic 541 km. Od południa z Czechami, długość granic 796 km. Od zachodu z Niemcami, długość granic 467 km. Poza granicami lądowymi Polskę od północy oblewa Morze Bałtyckie. Długość granicy morskiej wynosi 528 km. Od momentu, gdy Polska stała się członkiem Unii Europejskiej, wschodnie granice terytorium Polski są równocześnie wschodnimi granicami Zjednoczonej Europy. Oznacza to, że przekraczanie granic wschodnich podlega dokładnym kontrolom, natomiast granice z krajami należącymi do Unii Europejskiej można przekraczać bez żadnych przeszkód i kontroli. Ponieważ Polska leży w środkowej części Europy, przechodzą przez nią główne szlaki komunikacyjne. Łączą ze sobą północ Europy z krajami leżącymi nad Morzem Śródziemnym oraz kraje Europy Zachodniej z państwami Europy Wschodniej. Polska zatem jest krajem tranzytowym, co oznacza, że przez terytorium Polski przechodzą główne szlaki transportowe. Takie położenie ułatwia wymianę handlową Polski z wieloma państwami, a tym samym sprzyja rozwojowi gospodarczemu naszego kraju. Przyrodnicze następstwa położenia Polski. Rozciągłość równoleżnikowa sprawia, że różnica czasu między krańcem wschodnim i zachodnim wynosi 40 minut. Przez terytorium Polski przechodzi południk 15 stopni, który dzieli dwie strefy